Ej, śmieszne to jest, że na przykład, wiesz, wszystko, co zrobisz, to zostaje w internecie. To jest mega śmieszne.
Ale o czym mówisz?
No, że wiesz, że jak na przykład zrobisz taki śmieszny taniec, no to wpiszę sobie, wiesz, Bedoes śmieszny taniec <laughs> i jest, nie?
Tak?
No, czekaj, Bedoes.
Dobra. I teraz dopiero zrobię taniec, dobra?
Róbcie szoty teraz, proszę.
Zasypiam, robię drzemkę od 15 do 16. Naładuję baterię, zapierdalam tak jak kartę. Zapierdalam tak jak kartę. Ej, ej.
O ja.
Naładuję baterię, zapierdalam tak jak kartę. Ej, bo zapierdalam.
Nie.
Ej, ej, ej. N'Golo Kante, pracowity chuj. Ty chuj, jak rośnie jak lew, jebany dżungli król, a lata se jak sokół, ty się wokół siebie i nic nie. Na zawsze krok przed tobą mamy.
O nie.
Ja i ziomki, żadne pionki, wysyłamy was za olą. Ze mną zawsze moje świry, jak nie trafię, trafi olo. A trafi Józiu, a na pewno trafi Modziu. Lewa, prawa, bez różnicy, ręka, noga, paczka, młodziu. W sumie chuja dziś zobaczysz, bo wjeżdżamy bez pardonu.
Uwaga. Raz, raz, raz.
Od 15 do 16. Zapierdalam tak jak kartę. Ej, ej. Zasypiam, robię drzemkę od 15 do 16. Naładuję baterię, zapierdalam tak ej, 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 ej.
I tyle.
To jest hit.
Tyle, stary. No. Śmieszny taniec po prostu.
Śmieszne.
Bedoes the boss.
Bedoes.
Co?
<laughs>
No.
Patrz.
No i spierdalaj, bo zaraz wiesz. <laughs>
Jak ja to zobaczyłem na story, ja mówię, nie wierzę. To po prostu niebywałe dla mnie. To jest genialne. Wiesz, jak to jest zapisane? Wiesz, jak jest zapisane?
No.
Bedoes Shots Instastory Magda Gessler Sos Taniec Ninja Chicago 2012 Mbapus.